Pytanie konkursowe na dzisiaj to ile biznesów przeciętny milioner musiał otworzyć, zanim osiągnął ten milionowy, mam na myśli $1 000 000, sukces? W komentarzu poniżej skomentuj, dokonaj komentarza, żeby odebrać kurs o wartości 5000 zł. Komentarzem poniżej bierzesz udział w konkursie. Także już na webinarze wkrótce na żywo rozlosujemy, myślę, nie jedną, ale dwie osoby, które wygrają taki zestaw kursów. To są 3 kursy w jednym. A w międzyczasie powiem Tobie o 3 najważniejszych sprawach, w jaki sposób możesz realnie zarobić 5-10 tysięcy złotych, handlując na instrumentach finansowych. Tego nigdy w projekcie The Switch nie pokazuję, czym się zajmuję prywatnie i profesjonalnie od ponad 11-12 lat na platformach realnych, inwestując na walutach, na indeksach, na akcjach, na towarach, na różnych instrumentach, które poruszają się w ten sam powtarzalny sposób. Także to pokażę, w jaki sposób możesz tego się nauczyć w 2, 3, 4 tygodnie czasu, żeby wyprodukować pierwszy dochód. A drugą ważną częścią spotkania i całej historii, o czym opowiem, to są 24 kroki do wolności finansowej, czyli jak ja samodzielnie, nie mając żadnych środków, nie mając żadnych pieniędzy, będąc przeciętnym człowiekiem, młodym, wychowanym w Szczecinie, bez żadnych możliwości, jakie mają niektórzy ludzie typu mają pieniądze, czy zamożną rodzinę, czy jeszcze jakieś możliwości, na które inni mogliby tylko liczyć w życiu, a z czym się nie spotykają, tak? Ja takich możliwości specjalnych nigdy nie miałem, więc podejmowałem różne kroki, jak wzmacniać swoje finanse, jak wzmacniać swoją podświadomość, jak wzmacniać swój umysł, jak wzmacniać swoje działanie, jak podejmować kroki, później jak zarządzać aktywami, pasywami, później jak wyjechać za granicę, żyć szczęśliwie, tak, wyjechać na Karaiby. Dzisiaj jesteśmy na południu Meksyku. To wideo nagrywam z samochodu, ponieważ za chwilę, niedługo lecę do Polski. Grafik jest napięty. Także zobacz, kiedy poprowadzimy spotkanie dokładnie odnośnie tych 24 krokach do wolności finansowej, gdzie mówię o finansach całościowo, jak wziąć się w garść i jak założyć pierwszy produkt czy usługę, czy jak właśnie zarządzać, czy kupować nieruchomości, czy coś innego robić w życiu, tak? Co ma sens. 50 lat temu kupowanie nieruchomości miało sens. Dzisiaj to jest cash flow. Dzisiaj to jest działalność, dzisiaj to jest e-commerce, dzisiaj to jest online, dzisiaj to jest stałe, czy pasywne, czy aktywne źródło dochodu, a nie kupowanie nieruchomości. Znasz kogoś, kto jest bogaty, bo ma 10 czy 20 mieszkań? Zaczynając od zera? No ja nie znam nikogo takiego. A jak znam ludzi, którzy mają 20-30 mieszkań, to dlatego, że mieli ileś tam milionów, więc nie potrzebowali tych mieszkań, raczej musieli gdzieś upchnąć pieniądze. Dlatego mają z tego zyski. Także posłuchasz o tego typu innych, tych i innych praktycznych poradach, jak dzisiaj produkuje się przychód pierwsze 5, 10, 15 tysięcy złotych, później jak przeskoczyć na 30, 100 tysięcy, później jeszcze więcej, jak to robimy w biznesach amerykańskich, gdzie czasami wystarczy 4, 6, 12 miesięcy, żeby wyprodukować $1 000 000, jeden prosty ludzik z prostą stroną internetową i prostą usługą, prostym produktem.
Ale to Ci powiem ogólnie w całej historii, a na tym spotkaniu skupimy się na tradingu, czyli jak Ty możesz zacząć to robić już w ciągu 2-4 tygodni oraz jak cała otoczka decyzyjna wychodzi, na początku nie wychodzi, później zaczyna wychodzić w życiu właśnie jak podejmujesz, nie lubię mówić zmianę ani wyzwanie, jak podejmujesz lepsze życie po prostu, tak? Żeby nie siedzieć na etacie, czy nie nudzić się w domu, czy nie zastanawiać się całe życie, co zrobić dalej, tylko faktycznie zacząć coś robić, tak? O tym będziemy mówili na webinarze, wpadnij poniżej, masz link do webinaru, dołącz do tego spotkania, odbierz bezpłatną wejściówkę, skomentuj, odpowiadając na pytanie, ile biznesów milioner musiał przeciętnie założyć, żeby zarobić ten pierwszy milion dolarów, tak? Ile biznesów go to kosztowało? Ciebie, mam nadzieję, nie będzie kosztowało tyle ta praca, co przeciętnego milionera. Może w przeszłości było trudniej, dlatego ta statystyka, podpowiem, nie jest taka korzystna. Ile biznesów musieliśmy założyć, żeby pierwszy milion dolarów otworzyć, założyć, uzyskać, tak? Także słyszymy się na webinarze, będą to proste, praktyczne wskazówki, techniczna wiedza. Będę mówił również o technicznej pewności siebie, gdzie dołączymy też kurs tego rodzaju, jak być technicznie pewnym siebie. Żyć bez skryptu, czyli że nie musisz cały czas myśleć, co powiesz, tak jak ja nagrywam to wideo, tak? Nie mam skryptu na kartce papieru, ani nikt mi tutaj nie szepcze do ucha, co mam mówić, tylko to jest techniczna pewność siebie, w jaki sposób komunikujesz się ze światem, w jaki sposób to działa, później w jaki sposób to do ciebie wraca. To są bardzo techniczne kwestie, tego nauczysz się w projekcie The Switch między różnymi rzeczami, którymi pokazujemy czy dzielimy się w międzyczasie. Pozdrawiam serdecznie, Michał z tej